Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam ćwiczenie, które ma na celu zaangażowanie mięśnia czworobocznego grzbietu, ale konkretnie części zstępującej, czyli tej górnej. Są to tak zwane kaptury. I dzisiaj pokażę szrugsy, tak dokładnie szrugsy, czyli unoszenie barków, unoszenie łopatek, tak zwaną elewację, czyli barki do uszu, bo właśnie w ten sposób będziemy mogli zaangażować ten mięsień. Także jeśli chcemy mieć tą rozwiniętą część kapturową solidnie, czyli tak zwany podwójny kark, to to ćwiczenie będzie dobre, będzie odpowiednie i będzie oczywiście skuteczne. Ale do rzeczy, od razu na wstępie wyjaśnię, że nie jest to ćwiczenie polecane kobietom płci pięknej, ponieważ z reguły, jeśli chodzi o tą estetykę sylwetki, jeśli chodzi o wygląd, to raczej panie nie chcą mieć tego wielkiego karku. Faceci również nie powinni przesadzać z tym ćwiczeniem, ponieważ przesadny rozwój części zstępującej, czyli tej kapturowej, będzie nieco wypychał szyję, głowę do przodu, do tak zwanej protrakcji. Tego nie chcemy. Jeżeli chcemy mieć silną szyję, silny kark, silne czworoboczne, górną część, to takie szrugsy raz na jakiś czas powinny wystarczyć. Jeżeli ćwiczycie martwe ciągi, wiosłowania, to ten mięsień tak czy siak izometrycznie popracuje naprawdę solidnie. Ale żeby wykorzystać jego funkcję, czyli te unoszenie barków do uszu, potrzebujemy odpowiedniego ciężaru i tego ruchu. I dziś przedstawię Wam po prostu, jak to wykonać solidnie, technicznie najlepiej. Zaprezentujmy wersję z hantlami, tak? Dajmy na to, że są to ogromne hantle. Ja na potrzeby instruktażu wcale takowych wielkich nie będę używał. I teraz tak, chwytamy hantle. I teraz tak, nie trzymamy ich z boku naszego ciała, tylko lekko przed ciałem. Pochylamy się delikatnie do przodu tułowiem, wypychając biodra do tyłu i waszym zadaniem, moim również w tym momencie jest co? Barki do uszu. Zobaczcie, łokcie nie zginają się tutaj w ogóle praktycznie, są wyprostowane, ale nie przeprostowane i niezbyt zgięte, tak? I hop, barki do uszu. Łopatki wchodzą w tak zwaną elewację i hop, ściągamy je do... Ściągamy je? Raczej unosimy je do góry. Delikatnie schodzą się również do środka i ściągamy je do góry. Czemu nie na wyprostowanym? Ponieważ ten zakres ruchu tutaj będzie mniejszy. Polecam się lekko pochylić, także niezbyt jakiś większy widoczny ruch, ale hop, zatrzymać, pauza i powoli do dołu.
Hop, zatrzymać, pauza i powoli do dołu. Także chcemy barkami jakby prawie dotknąć uszu, tak? Taki trochę głupawy ruch z wyglądu, ale właśnie to jest funkcja mięśnia czworobocznego, tej górnej części zstępującej, Z jak Zorro z przodu. Poprzeczna to część środkowa, a część wstępująca to część dolna mięśnia czworobocznego grzbietu, także to warto zapamiętać. Możemy używać hantli, ale możemy również używać tradycyjnej sztangi. Chwytamy sobie ją mniej więcej na szerokość naszych barków i taka sama sytuacja, zobaczcie, lekko pochylony tułów i raz i powrót, tak? Dwa, powrót, barki do uszu, trzy, powrót, tak? Szyją nie ruszamy. 4, powrót, tak? 5 z wydechem do góry, powrót. 6, powrót, tak? 7, powrót. 8 powinniście już czuć powrót. 9, niby nic wielkiego, ale już czuć mięśnie czworoboczne grzbietu, tak? Także po prostu chodzi o to, żeby chwycić jakiś ciężar, w miarę, żeby było wygodnie i stabilnie i unosić te barki, ten kompleks barkowy do góry, unosić swoje łopatki, wprowadzając je w tak zwaną elewację. No dobra, ale zobaczcie, ja mam tu suwnicę Smitha. Czy na niej również mogę wykonać to ćwiczenie? Oczywiście, że tak. Odblokowanie gryfu. Sorry, że stoję tyłem. Stabilna pozycja. Pochylić się i raz. Mi tu nawet jest wygodniej, wiecie, jest mi stabilniej. Dwa. I to samo wykonujecie na suwnicy. Łokcie w trakcie ćwiczenia się nie zginają, tak? Hop. Hop. Co ciekawe, możecie to wykonać również na takich specjalnych maszynach do martwego ciągu, czy też do szrugsów, zarówno w pozycji stojącej, jak i siedzącej. Takowe znajdziecie na niektórych siłowniach. Ciekawą alternatywą tego ćwiczenia jest również co? Jest wykonywanie tego ruchu, ale uwaga na czym? Na maszynie do łydek, takiej stojącej, gdzie macie takie podpórki, które opierają się właśnie na waszych barkach i bez chwytu, czyli dla osób, które mają problemy, jeśli chodzi o dłonie, o chwyt, o przedramiona lub jakieś kontuzje, możecie te szrugsy wykonać po prostu przez wzruszanie tymi barkami, unoszenie barków do góry na tej maszynie. Także zobaczcie, kreatywność nie zna tutaj granic. Ważne jest to po prostu, aby wykorzystać potencjał tego mięśnia, bo ten film rozumiem, że jest dla osób, oglądają go raczej osoby, które chcą rozwijać, poprawić ten mięsień. Bo ja szczerze, jak mam powiedzieć, to z podopiecznymi nie za bardzo wykonuję takiego rodzaju że tak powiem, ruchy typu szrugsy, ponieważ raczej przy osobach, które trenują 2-3 razy w tygodniu, ten mięsień nie jest jakoś super ważny, żeby go aktywować, w szczególności płeć piękna tego nie robi, a faceci przy izometrycznym takim trzymaniu, że tak powiem, sztang, hantli, wiosłowaniach, martwych ciągach i tak ten mięsień w jakiś sposób rozwijają. Jeżeli oczywiście chcą go poprawić, to możemy takie ćwiczenie dorzucić, na przykład 3 serie po 12 powtórzeń z dużym ciężarem. No dobra, i teraz szybciutko może pokażę, jakich błędów się tutaj wystrzegać, tak? Tak na szybciutko, tak? Odblokowanie gryfu, no i przede wszystkim co? Zginanie łokci. Nie mylimy tego ćwiczenia. Tak nie robimy. Wzruszanie głową, tak? To nie jest ćwiczenie na głowę. Zawijanie nadgarstków, tak? Tutaj nie jestem w stanie pokazać, ale takie coś, tego nie robimy. Za szybkie ruchy bez pauzy na górze to również nie będzie najlepsza opcja. Również to nie jest martwy ciąg, także szrugsy to nie martwy ciąg, także tak nie robimy, tak? Nie śpieszymy się tutaj, solidnie chcemy przepracować ten ruch uniesienia barku do góry, czyli zaktywowania części zstępującej Z jak Zorro z przodu mięśnia czworobocznego grzbietu. Są to tak zwane w cudzysłowie mięśnie kapturowe, czyli kaptury. Czy polecam to ćwiczenie? Jeżeli chcecie rozwijać ten mięsień, to tak. Ogólnie w całkowitym, normalnym treningu niekoniecznie ten ruch musi mieć miejsce w waszym planie treningowym, także to już do wyboru, do koloru. Ważne, abyście wiedzieli, że warto spauzować ruch, żeby nie zginać łokci, nie wyginać nadgarstków i skupić się na tym ruchu. Co ważne, ten ruch właśnie nie powinien odbywać się we wznosach na barki, tak? Bo właśnie tam prowadzicie do boku ramię i do góry, ale nie przy pomocy szrugsów, które chcą się wtrącać, tak? Bez pomocy tego mięśnia czworobocznego, tej górnej części, bo ona oczywiście trochę popracuje, ale nie robicie tego. Więc w tym ruchu robicie to, ale we wznosach staracie się właśnie unikać tej silnej części mięśnia czworobocznego grzbietu. Dajcie znać, czy wykonujecie szrugsy, jaką wersję tego ćwiczenia polecacie. Tymczasem dziękuję za uwagę. Do celu z pasją. Cześć!